Epoka Dzikiego Zachodu jest bardzo interesującym okresem historii USA, pełnym legend i intrygujących mitów. Dziś przedstawię Wam opowieść, która od ponad 150 lat frapuje mieszkańców Arizony. Opowiem Wam o Czerwonym Duchu, tajemniczym stworzeniu, które przez wiele lat siało postrach na bezkresnych pustyniach i kanionach południowo-zachodnich Stanów Zjednoczonych. Historia Czerwonego Ducha zaczyna się w połowie XIX wieku, kiedy Stany były w trakcie ekspansji na zachód kontynentu. Rozległe tereny Arizony, Teksasu i Nowego Meksyku były miejscem zamieszkania nie tylko rdzennych Amerykanów, ale i osadników, którzy starali się znaleźć nowe miejsce do życia. Warunki panujące w tej okolicy były surowe. Pustynny krajobraz oraz sucha i upalna pogoda sprawiały trudności przybyszom i ich zwierzętom. Rządzący starali się znaleźć rozwiązanie problemu transportu po niesprzyjającym terenie. W 1855 roku Kongres USA z inicjatywy Jeffersona Davisa, późniejszego prezydenta Konfederacji, przeznaczył 30 tysięcy dolarów na import wielbłądów z Afryki Północnej i Bliskiego Wschodu. Stworzenie US Camel Corps miało być alternatywą dla używania koni i mułów, które nie radziły sobie w trudnych, pustynnych warunkach. Wielbłądy mogły przenosić ciężkie ładunki, nawet do 250 kg, a dzięki przystosowaniu biologicznemu były w stanie przetrwać wiele dni bez wody i pożywienia, jednocześnie pokonując duże odległości. Na początku przedsięwzięcie przynosiło dobre rezultaty, jednak wybuch wojny secesyjnej oraz ogólna niechęć żołnierzy do współpracy z nieznanymi zwierzętami poskutkowały porzuceniem inicjatywy. Wielbłądy zostały sprzedane, oddane do zoo lub wypuszczone na wolność. W 1883 roku, prawie 30 lat po utworzeniu US Camel Corps, doszło do pierwszego spotkania z Czerwonym Duchem. Słońce powoli wychodziło zza horyzontu. Poranek był gorący i suchy. Obóz w dolinie Salt River w Arizonie opustoszał. Mężczyźni przed świtem wyruszyli na polowanie, a kobiety wstawały i zaczynały swoje codzienne prace. Jedna z nich, Pauline Smith, wyszła ze swojego namiotu, aby przygotować śniadanie. Po kilku minutach w obozie rozległ się przeraźliwy krzyk. Pozostałe kobiety wybiegły na zewnątrz w poszukiwaniu Pauline. Jej namiot był zniszczony, a wokół leżały porozrzucane przedmioty. Na ziemi były widoczne odciski wielkich kopyt. Samą Pauline znalazły kilkanaście metrów dalej. Nie żyła, a jej ciało było zmasakrowane. Przestraszone kobiety starały się znaleźć wytłumaczenie incydentu, jednak w okolicy nie znalazły nic oprócz dodatkowych śladów kopyt na ziemi. Jedna z kobiet twierdziła, iż widziała na horyzoncie wielkiego, czworonożnego czerwonego stwora.
Wkrótce mężczyźni wrócili z polowania i rozpoczęli poszukiwania. Niezwykłe odciski były większe niż jakiegokolwiek zwierzęcia, które znali. Wkrótce historia o tajemniczym potworze rozniosła się po innych osadach, a mieszkańcy w przerażeniu oglądali się za siebie, oczekując widoku strasznej istoty. W kolejnych miesiącach wzrosła liczba relacji o spotkaniach z Czerwonym Duchem. Pasterze donosili o atakach na bydło i owce. Górnicy, którzy pracowali w odległych od osad kopalniach, opowiadali, że nocami nachodziła ich ogromna, czerwona bestia o przerażających oczach. Kurierzy i podróżnicy również widywali z daleka potwora, który znikał tak szybko, jak się pojawiał. Historie różniły się od siebie, ale wszyscy świadkowie twierdzili, że na grzbiecie bestii widzieli dziwną postać przypominającą szkielet albo ducha. Wraz ze wzrostem popularności legendy relacje stawały się coraz bardziej fantastyczne. Farmer Henry Clayton opowiadał, że stwór przeskoczył dwumetrowe ogrodzenie na jego posesji i zniszczył jego uprawy, pozostawiając po sobie wielkie odciski kopyt. Według jednej z relacji tajemnicze stworzenie było tak duże i silne, że z łatwością staranowało i przewróciło dwa wozy. Jeden ze świadków, Tom Gibbons, twierdził, że gdy zobaczył tajemniczego ducha, oddał w jego stronę strzały z karabinu, ale kule jakby przez niego przenikały. Rosnąca ilość rzekomych incydentów sprawiła, że mieszkańcy żyli w ciągłym strachu i panice. Na granicach osad stawiano dodatkowe straże, a włodarze ostrzegali przed opuszczaniem mieszkań i namiotów po zmroku. Niektórzy świadkowie wyruszali w uzbrojonych grupach na pustynię, chcąc upolować groźne stworzenie, ale bez skutku. Jeśli już udało im się go gdzieś dojrzeć, po chwili rozpływał się w powietrzu bez śladu. W miarę jak rosła legenda Czerwonego Ducha, pojawiały się rozmaite teorie próbujące wyjaśnić jego naturę. W obecnym czasie w lokalnych społecznościach wiara w duchy i przesądy była powszechna, przez co różne zjawiska były przypisywane siłom nadprzyrodzonym. Mieszkańcy Arizony twierdzili, że stwór to duch zmarłego wodza Apaczów, który wrócił z zaświatów, aby zemścić się na białych osadnikach za zniszczenie jego plemienia. Apacze byli znani z niezwykłej odwagi oraz umiejętności walki, a kultura indiańska była głęboko zakorzeniona w wierzeniach i tradycjach duchowych. Inni twierdzili, że duch to demon lub posłaniec diabła, który przybył, by ukarać ludzi za grzechy.
Mimo powszechnej paniki, niektórzy szukali jednak bardziej racjonalnego wytłumaczenia. Odciski kopyt mogły sugerować, że istota to w rzeczywistości wielbłąd, jeden z tych, które wypuszczono po upadku projektu US Camel Corps. Należy jednak pamiętać, że wielu z osadników nigdy nie widziało w normalnych warunkach tego egzotycznego dla nich zwierzęcia, więc mogli mieć trudności z jego rozpoznaniem. Dodatkowo ilość wielbłądów w projekcie była niewielka, a od czasu jego zakończenia minęło wiele lat. Kolejną tajemnicą była postać jeźdźca. Czy przerażeni świadkowie naprawdę widzieli na grzbiecie stwora szkielet człowieka? Czy to wyobraźnia podsuwała im ten obraz? W przypadku zbiorowych histerii i paniki związanej ze zjawiskami nadprzyrodzonymi, badacze często tłumaczą, iż umysł może błędnie interpretować niektóre obrazy. Czas mijał, a historia Czerwonego Ducha wciąż wracała do mieszkańców Arizony. Jedno z najbardziej znanych spotkań ze zjawą odbyło się w obozie górniczym niedaleko rzeki Verde. Grupa górników pracowała nocą, gdy usłyszeli dziwne dźwięki, ciężkie kroki i odgłosy dyszenia. Gdy odwrócili się w ich stronę, ujrzeli przerażającą, ogromną czerwoną bestię, rzucającą cień na otaczające ją skały. Górnicy w panice rozpierzchli się, ale niektórzy z nich zachowali trzeźwość umysłu i chwycili za broń. Oddali w kierunku potwora kilka strzałów, po których bestia zaryczała i uciekła w ciemność. Potem schronili się w swoich namiotach, pozostawiając kilku na nocnej warcie. Gdy następnego ranka powoli zbliżyli się do miejsca, w którym stała bestia, odkryli coś niesamowitego. Okazało się, że jednemu z nich udało się trafić w głowę szkieletowego jeźdźca, która teraz leżała przed nimi na skalistej ziemi. Wokół niej były kępki czerwonej sierści oraz jak za każdym razem duże ślady kopyt. Było to pierwsze fizyczne potwierdzenie istnienia czerwonego ducha, który mógł okazać się prawdziwym zwierzęciem. W podobnym okresie rancher Cyrus Hamblin podczas obchodzenia swojego terenu natknął się na dziwne zjawisko. Zauważył zwierzę przypominające wielbłąda, na grzbiecie którego znajdowało się coś, co wyglądało na ciało człowieka. Gdy próbował się do niego zbliżyć, zwierzę uciekło. Cyrus widział wcześniej wielbłądy będące częścią US Camel Corps, a sam był człowiekiem o dobrej reputacji, dlatego starał się uspokoić resztę mieszkańców, iż czerwony duch jest w istocie błądzącym po pustyni wielbłądem. Wielu jednak nie dawało mu wiary, w czym nie pomagały lokalne gazety. Te po każdym incydencie chętnie koloryzowały opisy spotkań, jak i samego czerwonego ducha, potęgując tylko panikę wśród społeczeństwa. Legenda trwała aż do roku 1893, w którym farmer Mizo Hastings podczas pracy na polu zauważył zbliżającego się stwora.
Chwycił za swojego Winchestera i bez wahania oddał celny strzał. Zjawa padła na ziemię z głośnym hukiem. Hastings odczekał kilka minut, przykucnięty wśród roślin. Następnie powolnym krokiem zbliżył się do truchła. Na ziemi leżał duży wielbłąd o rdzawej sierści. Farmerowi serce zabiło szybciej, gdy zobaczył, co było na jego grzbiecie. Znajdowały się tam resztki szkieletu człowieka, mocno przywiązane do zwierzęcia rzemieniami i skórzanymi pasami. Węzły były tak silne, że sierść zwierzęcia w ich okolicy była wypłowiała, a gruba skóra pokryta bliznami i starymi ranami. Hastings pospieszył do miejscowych władz, by zgłosić, co wydarzyło się na jego farmie. Po śmierci Czerwonego Ducha i odkryciu jego prawdziwej natury, mieszkańcy Arizony odetchnęli z ulgą, jednak wciąż niewyjaśnione pozostało pytanie, kim był tajemniczy jeździec. Wielu snuło teorie, jednak żadna z nich nie została definitywnie potwierdzona. Jedna z nich mówiła, iż ciało należało do amerykańskiego żołnierza, który podczas wojny secesyjnej próbował uciec na wielbłądzie, a w wyniku nieszczęśliwego wypadku lub spłoszenia zwierzęcia zaplątał się i nie mógł wyzwolić z ucisku strzemion. Jest to jednak mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę opisy Hastingsa. Kolejna teoria twierdzi, że na grzbiecie ducha znajdował się dezerter lub przestępca schwytany przez żołnierzy lub rdzennych Amerykanów. W ramach kary przytwierdzono go do wielbłąda i wypuszczono na pustynię, tym samym skazując go na bolesną i powolną śmierć z odwodnienia. Ta teoria wydaje się najbardziej prawdopodobna, biorąc pod uwagę fakt, iż szkieletowy jeździec utrzymywał się na grzbiecie zwierzęcia przez wiele lat. Niezależnie od tego, co naprawdę się wydarzyło, historia ta dodaje jeszcze więcej tajemniczości do legendy Czerwonego Ducha. Dodatkową kwestią pozostaje los Pauline Smith. Dlaczego wielbłąd zdecydował się zaatakować kobietę? Biorąc pod uwagę fakt, iż zwierzę odczuwało ciągły dyskomfort z powodu rzemieni i pasów skóry, znajdowało się w stanie przewlekłego stresu i zdezorientowania. Istnieje również możliwość, że wielbłąd był chory, co wpłynęło na agresywne zachowanie i w konsekwencji atak na człowieka. To tragiczne wydarzenie oraz strach i niepewność wynikające z braku wiedzy, a także wyobraźnia sprawiły, że zwykłe, choć egzotyczne zwierzę stało się mitycznym potworem. Legenda Czerwonego Ducha przetrwała do naszych czasów jako jedna z najbardziej fascynujących historii Dzikiego Zachodu, a dla mieszkańców Arizony jest ważnym elementem lokalnego folkloru. W Quartzsite, miasteczku znajdującym się w okolicy tych ciekawych wydarzeń, stoi wykonany z metalowych kół i elementów stalowych pomnik uwieczniający postać słynnego zwierzęcia. Dziękuję, że towarzyszyliście mi w tej podróży przez historię Czerwonego Ducha z Arizony. Mam nadzieję, że ta opowieść Was zaciekawiła i zachęciła do dalszego zgłębiania tajemnic Dzikiego Zachodu.
Jeśli macie uwagi, przemyślenia lub chcielibyście podzielić się spostrzeżeniami, zapraszam Was do sekcji komentarzy pod filmem i dziękuję za wszystkie pozostawione pod tym poprzednim. Wasze opinie są dla mnie bardzo cenne i zachęcają mnie do dalszego tworzenia. Nie zapomnijcie także o zostawieniu łapki w górę, jeżeli spodobał się Wam ten film, oraz zasubskrybowaniu kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, które pojawią się już niedługo. Do zobaczenia, cześć!